Całkiem możliwe, że Ukraińcy i Gruzini będą służyli w polskiej policji. Tragiczny wypadek piętnastolatki, która wpadła pod nadjeżdżający na przystanek tramwaj. I czy to koniec z alkoholem na stacjach benzynowych? Ja jestem Bagiet, były policjant, mówię o służbach bez cenzury. Zapraszam na policyjny przegląd tygodnia.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. Witam was w kolejnym przeglądzie tygodnia i zaczynamy dzisiaj bardzo głośnym newsem, który odbił się szerokim echem w środowiskach głównie mundurowych, ponieważ wydaje mi się, że do cywilów to jeszcze jakoś nie dotarło, pomimo tego, że nagrałem na ten temat shortsa i TikToka. Mianowicie nasze Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, żeby zażegnać kryzys kadrowy, który aktualnie dzieje się w polskiej policji, ponieważ przypominam, brakuje aż szesnaście tysięcy policjantów, tak źle jeszcze nigdy nie było, proponuje takie rozwiązanie, żeby zatrudniać tam obcokrajowców, między innymi Ukraińców i Gruzinów. I jak możemy przeczytać, Ukraińcy i Gruzini będą służyć w polskiej policji. Komenda Główna analizuje taką możliwość. Ruszyła analiza możliwości zatrudniania w polskiej policji osób, które nie są polskimi obywatelami, informuje R M F F M. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na ten temat. Ja w sumie nie wiem, co o tym myśleć, bo wiem o tym, że są kraje, gdzie to się sprawdza, na przykład Wielka Brytania, podobno jakoś to tam funkcjonuje. W, w ogóle w policji w Niemczech też tak jest, że nie trzeba być obywatelem, trzeba tylko mieć kartę stałego pobytu, czy tam zieloną kartę, whatever, jak to się nazywa w danym kraju. I na przykład dużo naszych obywateli, Polaków dużo służy w niemieckiej policji, są tam po prostu dużo lepsze zarobki. Dajcie znać w komentarzach. Ja jeszcze sobie zdania, szczerze mówiąc, na ten temat nie wyrobiłem, muszę popytać trochę mądrzejszych ludzi ode mnie, szczególnie z innych służb, w sensie z innych krajów, bo ja znam w Europie właśnie dwa takie kraje, gdzie coś takiego funkcjonuje, to są Niemcy i Wielka Brytania, no ale cały ten pomysł jeszcze nie jest przepchnięty, więc na spokojnie, jak czytamy dalej. Przyjmowanie do pracy w policji cudzoziemców z jednej strony miałoby pozwolić na zasypanie luki kadrowej, w której znalazła się ta największa służba mundurowa w Polsce, ale nie tylko. Ma chodzić także o pomoc w rozpoznaniu uwarunkowań kulturowych migrantów przebywających w naszym kraju. Komenda Główna przewiduje, że w związku z wojną w Ukrainie zmieni się struktura świata przestępczego w Polsce. Jak się dowiedział nasz dziennikarz, w kręgu zainteresowania polskiej policji są przede wszystkim obywatele Ukrainy, Białorusi czy Gruzji, ale chodzi także o obywateli innych państw. Jak zastrzegają rozmówcy reportera R M F F M, na razie żadne decyzje w tej sprawie nie zapadły, trwa analiza możliwości chociażby rozwiązań przyjętych w innych krajach. R M F F M podaje też, że lada dzień policja uruchomić ma także portal dla kandydatów do pracy w policji. To kolejny element, który ma wpłynąć na poprawę liczebności formacji, w której braki kadrowe są największe od ponad dziesięciu lat. Portal to przede wszystkim zebrany w jednym miejscu komplet wiedzy dla osób, które w swoją przyszłość chcą związać ze służbą w policji. Chodzi o strukturę formacji, możliwości służby w poszczególnych pionach, zadania przez nie wykonywane, czytamy. Ja trochę kupuję ten argument, że powinniśmy czerpać z jakichś tam ekspertów, którzy znają się na pracy policyjnej i pochodzą właśnie z krajów takich jak Ukraina, Gruzja, Białoruś, bo ja też pamiętam z mojej służby, a ja akurat zahaczyłem o tą wojnę na Ukrainie, bo wojna na Ukrainie wybuchła w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ja zwolniłem się pod koniec października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc jakiś tam czas jeszcze z tymi ludźmi pracowałem, tym bardziej, że wcześniej też mieliśmy dość duże, no muszę to tak nazwać, dość duży problem z Ukraińcami, Białorusinami i Gruzinami, bo po prostu oni często popełniali przestępstwa i często się wobec nich podejmowało interwencje i powiem wam, że taki tłumacz, który ma cały czas jakiś dyżur, na przykład w takim miejscu jak Katowice, czy sami eksperci, na przykład właśnie tak jak czytaliśmy, kulturoznawcy, do konsultacji, dlaczego ci ludzie się tak zachowują, czy na przykład kryminolodzy z Ukrainy, czy z Gruzji w ramach eksperta, jak najbardziej według mnie taki pomysł jest super. Natomiast jeżeli chodzi już o samą służbę w polskiej policji, to musimy pamiętać o tym, że trzeba by tutaj było zmienić ustawę o policji, bo w polskiej policji pełnić może służbę tylko obywatel polski. Nie musi to być pojedyncze obywatelstwo, nie musi to być tylko obywatel polski w tym sensie, że ma jedno obywatelstwo. Może na przykład mieć obywatelstwo polskie, ukraińskie i pełnić służbę w polskiej policji, ale dalej to, dalej musi być obywatelem Polski. No tutaj proponują takie zmiany, żeby tak nie musiało być. Ale też wydaje mi się, że to mówienie, że no ten drugi wariant to jest korzystanie właśnie z tej pomocy eksperckiej, zatrudnienie tych ludzi na stanowiskach takich doradców, to jest trochę mydlenie oczu ludziom i troszeczkę przepchnięcie tej tematyki na dalszy plan, tej tematyki służby w policji, że a dobra, dobra, no mogą tam służyć, ale głównie chodzi nam o ekspertów i tak dalej, i tak dalej. No nie, no głównie chodzi o to, żeby zapchać braki kadrowe, tylko wydaje mi się, że tutaj taki troszeczkę temat zastępczy jest wprowadzany. Tak jak mówię, dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie, a ja zapraszam was do wsparcia mojego kanału kliknięciem wesprzyj przy nazwie kanału. Jeżeli macie taką ochotę, jeżeli chcecie docenić jakoś dodatkowo moją twórczość, to jest taka opcja zamiast Patronite'a aktualnie dodatkowego wsparcia mojego kanału. Tym, którzy już to zrobili, serdecznie dziękuję. Link w opisie filmu i w przypiętym komentarzu. No idziemy dalej, trochę luźniejszy news, ale jak najbardziej policyjny, ponieważ fanka Harry'ego Stylesa ukarana za stalking wysłała mu ponad osiem tysięcy pocztówek i listów w ciągu miesiąca. Jak informują brytyjskie media, kobieta, która stalkowała Harry'ego Stylesa, przyznała się do winy i została skazana na czternaście dni aresztu. Mira Carvalho, nie wiem, czy, to, czy, czy dobrze czytałem, Carvalho chyba, bo to się H jest nieme.
Nie wiem.
A nie wiem. W ciągu niecałego miesiąca wysłała Stylesowi ponad osiem tysięcy listów, niektóre zawierające propozycje małżeństwa, a dwie z tych kartek zostały dostarczone na prywatny adres piosenkarza. Wiecie, kto to jest Harry Styles, prawda? Taki bardzo znany piosenkarz. Nigdy nie rozumiałem fenomenu, ale okej, w ogóle Harry Styles się mega zmienił jako artysta i czasami coś tam wpada w ucho, także Watermelon Sugar i tak dalej. Ale słuchajcie dalej. trzydziestopięcioletnia Brazylijka przeprowadziła się do Londynu w grudniu bez wiedzy swojej rodziny i zamieszkała w hostelu turystycznym. Wysłała Stylesowi i zarówno odręcznie napisane listy, jak i dziesiątki zamawianych online kartek. Fanka przyznała się w sądzie do stalkingu i została skazana na czternaście dni aresztu oraz ma zapłacić piosenkarzowi sto trzydzieści cztery funty zadośćuczynienia. Jednak dotkliwszą dla niej może okazać się kara dziesięcioletniego zakazu uczestniczenia w jakichkolwiek wydarzeniach z udziałem Harry'ego Stylesa. W tym oczywiście koncertów. Kobieta ma także zakaz kontaktowania się z artystą i nie może przebywać w dzielnicy Londynu, w której on mieszka. Ogarnijcie to, jaką trzeba być zaślepioną miłością taką chyba chorą osobą, żeby bez wiedzy swojej rodziny Przelecieć pół świata, bo uwierzcie mi, ci, którzy omijali trochę lekcji w szkole z geografii z Brazylii do Londynu, z, Bra- z Brazylii do Wielkiej Brytanii troszeczkę jest. Trzeba odłożyć sos na to, no bo podejrzewam, że trochę kosztuje ten lot, w ogóle mieszkanie tam. Trzeba zachować się mega nie fair wobec swojej rodziny, choć też cholera wie, jakie oni tam mieli stosunki wobec siebie. Lecieć tam jeszcze z nadzieją, że, że artysta Harry Styles klasy światowej, który podejrzewam ma, jeżeli chodzi o laski, umówmy się, gość jest graczem, tak? Zresztą można wiele przeczytać informacji na jego temat, gość generalnie lubi ten sport.
<laughs> Yeah, boy.
Ma milion różnych propozycji i akurat wybrałby panią Kamalo. Akurat tak by się stało. Tymi ośmioma tysiącami listów przekonałaby go. Jak napisała siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, to on sobie myślał tak, Jezus Maria, jaka uparta laska, w ogóle coś jest z nią nie tak, ale ten ośmiotysięczny list powiedział, to jest to, znalazłem miłość mojego życia.
Bo ja cię kocham.
No nie, no niestety, no tak się nie zdarzy i teraz lalka ma lekką lipę. Kolejne zajebiste rozwiązanie rządu na temat tego, jak przyciągnąć ludzi do służby, ponieważ postanowili podwyższyć pensję kursantom, ale nie podwyższać ją później w służbie. Więc no jak czytamy, zaraz wam powiem, co o tym myślę. Do uzgodnień trafił projekt nowelizacji rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji w sprawie wysokości uposażenia zasadniczego policjantów, zgodnie z którym podwyższone zostanie wynagrodzenie policjanta zaszeregowanego na, na stanowisku kursanta. Okej, czaję to, żeby dostawać większe siano, jak się przychodzi do służby, no bo to zawsze jakby w tej inicjalnej fazie zatrudnienia, no jest jakiś bodziec, tak? Patrzy się na to jak cholera i ludzie głównie na to patrzą, jak przychodzą do roboty i to jest główna determinanta, dlaczego ludzie podejmują takie decyzje, a nie inne. No ale tutaj w tym momencie wypłaszczamy jeszcze bardziej tą różnicę między kursantem a tym policjantem już w czynnej służbie. Więc tak naprawdę jeszcze tym policjantem no nie jesteśmy, mamy legitymację i blachę, ale nie czyni nas to jeszcze takim pełnoprawnym policjantem. Nie mamy skończonego szkolenia podstawowego, nie wiemy nic o tej robocie i w tym momencie możemy sobie zrezygnować, kiedy chcemy. Ja bym się zastanowił nad taką sytuacją, bo to jest nagminna opcja, że się idzie na szkołę, bierze się pierwszą wypłatę, czy tam parę wypłat i przed zakończeniem kursu się mówi, nie wiem, no jak planujesz nie pracować w policji, a poszedłeś tam tylko po to, żeby ograbić trochę państwo z siana, no to jak bierzesz te wszystkie pieniądze, jasne, płaćmy kursantom, oczywiście, ale po zakończeniu szkolenia musisz przepracować na przykład pół roku, żeby nie oddawać pieniędzy.
Do widzenia.
Wiecie, tak jak na przykład jest na uczelniach wojskowych, na przykład idzie ktoś na lekarski, na wojskowy uniwersytet, no i wiadomo, trzeba zostać żołnierzem, żeby studiować ten lekarski, ale potem, żeby nie oddawać tych pieniędzy za studia, musisz tam, nie wiem, pracować w wojsku czy w jakiejś konkretnej specjalizacji, nie pamiętam jak tam dokładnie jest, chyba musisz speckę konkretną zrobić. W Kujawsko-Pomorskiem miał miejsce straszny wypadek, ponieważ zginęła nastolatka. Bydgoscy policjanci pod nadzorem prokuratora wyjaśniają przyczyny i okoliczności wczorajszego, osiemnastego czwartego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wypadku, do którego doszło na przystanku tramwajowym przy ulicy Fordońskiej w Bydgoszczy.
Piętnastolatka potrącona przez tramwaj poniosła śmierć na miejscu. No niestety nie dziwię się, że poniosła śmierć na miejscu, bo obrażenia przy zderzeniu z pojazdem szynowym najczęściej są śmiertelne. Mi zdarzyło się raz na służbie mieć taką osobę, która na miejscu nie zginęła. To akurat było zderzenie z pociągiem. Ja na tym, o tym nawet pisałem post na Instagramie. Zapraszam na mojego Instagrama, jeżeli chcecie, to tam na pewno go jakoś znajdziecie. Ale potem zmarła. Wiecie, no tutaj jest po prostu siła, też bardzo specyficzna konstrukcja takiego pojazdu, gdzie ten prześwit między torami jest niski. Zresztą jest taki gość jak Muchlewicz na Instagramie, no i on właśnie opowiada o tym, że to było jedno ze zdarzeń, nie mówię, że to konkretnie oczywiście, tylko jedno ze zdarzeń, które mu wypięło wroty, tak w dużym cudzysłowie mówiąc, to właśnie było zderzenie dziecka z tramwajem i potem po prostu gość wpadł w depresję i musiał się leczyć. Także kondolencje dla rodziny, bardzo dużo współczucia dla policjantów, którzy tam musieli jechać i dla ratowników medycznych, którzy musieli tam jechać, obsługiwać to zdarzenie. Słuchajcie, zatrzymany został niedoszły zamachowiec, co ciekawe był Polakiem, który współpracował z rosyjskimi służbami po to, żeby przeprowadzić zamach na prezydenta Zełenskiego. Jak możemy przeczytać na Twitterze premiera Donalda Tuska, niedoszły zamachowiec na prezydenta Zełenskiego. Polak działający w porozumieniu z rosyjskimi służbami, aresztowany dwa dni temu. Białorusin pracujący dla Rosjan, który zlecił dwóm Polakom zamach na współpracownika Nawalnego, zatrzymany. Zamachowcy też już w areszcie. Powiązani są ze środowiskami kibicowskimi ultrasów. To tylko w kwietniu. Dla kolaborantów rosyjskich służb nie będzie żadnej pobłażliwości. Wypalimy żelazem każdą zdradę i próbę destabilizacji. No tutaj tak mocno propagandowo sobie pan Donald Tusk o tym napisał. Nie dziwię się, no każdy tam polityk sobie jakąś propagandę urządza, ale to prawda, bo to zatrzymanie niedoszłego zamachowca prezydenta Zełenskiego to jest jedno, ale C B S P właśnie zatrzymało jeszcze tych Białorusinów, którzy próbowali przeprowadzić zamach na współpracownika Nawalnego. Przypominam, Nawalny to był najbardziej znany rosyjski opozycjonista, niestety był, ponieważ zmarł w kolonii karnej chyba w styczniu tego roku, nie pamiętam teraz dokładnie, jeżeli się mylę, to mnie poprawcie w sekcji komentarzy. I to było wczoraj, dokładnie jak byłem na zajęciach, moi drodzy, w sensie na studiach, bo studiuję ratownictwo medyczne, jest taki, no niestety temat, który nam się trochę dograł do zajęć, bo akurat rozmawialiśmy o pacjencie urazowym i akurat też na Śląsku. Bargłówka. Zderzyły się dwa samochody, zginęły dwie osoby. W miejscowości Bargłówka na łuku drogi zderzyły się dwa pojazdy. Kierująca, która podróżowała z trójką dzieci, zmarła. Nie żyje także jej jedenastoletnia córka. Droga jest całkowicie zablokowana. Na miejscu wciąż pracują służby. Ale bardzo dużo służb tutaj było zaangażowanych, bo jak możemy przeczytać, do wypadku doszło po godzinie dziesiątej w niedzielę w miejscowości Bargłówka w powiecie gliwickim na Śląsku. Ze wstępnych ustaleń policji wynika, że na ulicy Raciborskiej kierująca Fordem na łuku drogi straciła panowanie nad pojazdem i zderzyła się z nadjeżdżającym z naprzeciwka jeepem. Fordem podróżowała matka z trójką dzieci, trzydziestoośmioletnia kobieta i jedenastoletnia córka zginęły na miejscu. No czyli jednak te główne ofiary najprawdopodobniej odpowiadały za ten wypadek. No tak się zdarza. Niestety mamy teraz taką pogodę, że będzie ciepło, będzie padać deszcz. Na ulicy robi się coś w stylu szklanki na drodze w zimę. Pomimo tego, że nie ma mrozu, jest ciepła pogoda, ale asfalt z wodą i do tego ciepło daje takiego glucika, powiedzmy, na ulicy. Nie wiem, jak wam to bardziej obrazowo wytłumaczyć i trzeba będzie mega, mega uważać i bardzo do was o to apeluję. Tutaj na miejscu lądował nawet śmigłowiec L P R. Podejrzewam, że dlatego, żeby skrócić czas dotarcia do szpitala dla tych najbardziej rannych. Nie wiem, czy pamiętacie słynną akcję z Black Hawkiem policyjnym, który przeciął linię wysokiego napięcia. No to pan komendant główny policji postanowił przeprowadzić kontrolę w lotnictwie policji. Kontrola w lotnictwie policji. Wyniki poznamy w lipcu. W lipcu poznamy wyniki kontroli, które są prowadzone w bazach Zarządu Lotnictwa Policji Głównego Sztabu Policji K G P. Ustalił InfoSecurity dwadzieścia cztery kropka P L. Kontrola, która przeprowadzona jest na polecenie komendanta głównego policji inspektora Marka Boronia, obejmuje okres od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku do teraz i podczas niej sprawdzone zostaną między innymi uszkodzenia statków powietrznych czy prawidłowości wyliczenia dodatku lotniczego. Te uszkodzenia statków powietrznych to właśnie wydaje mi się taki mały psztyczek w nos co do tego, o czym mówiłem przed chwilą, czyli tego przecięcia przewodów nad festynem, bo tam po pierwsze to było przecięcie przewodów, więc te łopaty wirnika były uszkodzone, a przynajmniej wymagały jakiegoś tam remontu czy jakiegoś tam sprawdzenia, a druga sprawa, nigdy w życiu one się nie powinny tam znaleźć, w sensie te Black Hawki, i <laughs> nie powinny przelatywać w ten sposób nad ludźmi. To jest jakieś tam złamanie procedur bezpieczeństwa, nie pamiętam teraz, bo się nie znam na, na prawie lotniczym, ale wiem, że kiedyś czytałem o tym na jakimś mądrym serwisie. I to jest coś, co mi się, moi drodzy, nie mieści w ogóle bani, bo jak można zostawić dziecko, z którym się jedzie w samochodzie? Ogarnijcie to. Po narkotykach wiózł małe dziecko. Na widok policjantów spanikował, porzucił auto i próbował uciec pieszo. Koszalińscy policjanci na terenie miasta od wczesnych godzin porannych prowadzili działania trzeźwy poranek. Kierujący B M W, chcąc uniknąć kontroli, zatrzymał się w autobusowej zatoczce, wysiadł z dzieckiem z samochodu i próbował się oddalić. Policjanci od razu zauważyli całą <laughs> sytuację i poddali trzydziestoczterolatka kontroli. Okazało się, że mężczyzna ma aktywny zakaz prowadzenia pojazdów i znajduje się pod wpływem środków odurzających. Dobra, przepraszam, nie zostawił dziecka, tylko uciekł razem z dzieckiem. No ale tak czy srak, jak można po prochach prowadzić samochód jadąc z dzieckiem? Znaczy od tego trzeba zacząć, jak można prowadzić samochód będąc nietrzeźwym, to jest jedna sprawa, ale druga sprawa, jak można jeszcze jechać ze swoim dzieckiem, do-, znaczy nie wiem czy ze swoim, ale w ogóle z jakimkolwiek dzieckiem. To jest tak niewinna istota, która całkowicie polega na nas, no nie jest w stanie się sama obronić i jeszcze jechać z nią po prochach. Ja pierdolę. Jeżeli ten gość jest rodzicem, to radzę mu odebrać dzieci w ogóle. Tym bardziej, że możemy przeczytać, że to było jakieś małe dziecko, no bo on jeżeli był w stanie wziąć na ręce i z nim zacząć jeszcze uciekać, no to nie wyobrażam sobie, żeby to był piętnastolatek <laughs> czy piętnastolatka, którą on bierze na ręce i ucieka. Choć jak był po prochach, to tego bym się spodziewał, ale no wydaje mi się tak, że to było po prostu małe dziecko. I teraz sprawa, którą żyliśmy trzy lata temu. Nie wiem, czy pamiętacie, takiego aktora jak Alec Baldwin na pewno znacie.
Ale doszło do bardzo nieprzyjemnego incydentu, bardzo nieprzyjemnego, bardzo tragicznego incydentu, gdzie na planie filmowym zginęła operatorka kamery z rąk Aleka Baldwina, który wypalił po prostu w nią załadowaną bronią, o, który, o czym nie wiedział podobno. I w końcu mamy pierwsze wyroki. Śmierć na planie filmu Baldwina. Sąd podał wyrok w sprawie. Zbrojmistrzyni Hannah Gutierrez Reed na planie filmu Rust została skazana za załadowanie ostrego naboju do broni, co doprowadziło do śmierci Haliny Hutchins, autorki zdjęć, podaje The New York Times. Zamieniłaś bezpieczną broń w śmierć broń, uzasadnił swoją decyzję sąd. Byłaś zbrojmistrzynią, tym, który stoi pomiędzy bronią bezpieczną a bronią, którą można kogoś z... stwierdził sędzia cytowany przez The New York Times i dodał: ty sama zamieniłaś bezpieczną broń w śmiercionośną broń. Gdyby nie ty, pani Hutchins by żyła, mąż miałby swoją partnerkę, a mały chłopiec miałby matkę. Płatnerz filmu Rust załadowała ostry nabój... Płatnerz? Do rewolweru, który w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wystrzelił na planie i autorkę zdjęć. W poniedziałek sąd zadecydował i skazał Hannah Gutierrez Reed na osiemnaście miesięcy więzienia za nieumyślne spowodowanie śmierci. To najwyższy wyrok, jaki mogła otrzymać płatnerz za tragiczne zaniedbanie. Ja coś czuję, że to jest jakieś zajebiście niefortunne tłumaczenie, bo płatnerz i zbrojmistrz to nie jest to samo. Zbrojmistrz to jest osoba, która zajmuje się faktycznie bronią, przechowywaniem broni, wydawaniem broni, magazynowaniem broni, konserwowaniem broni, czasami w niektórych jednostkach. Natomiast płatnerz jest osobą, która produkuje pancerze, produkuje zbroje, części do zbroi, to jest płatnerz. Zbrojmistrz się tym nie zajmuje, zbrojmistrz zajmuje się magazynowaniem broni. <laughs> Co ma do tego płatnerz? W ogóle płatnerz tak zajebiście nie pasuje do całości tego artykułu, aż się aż kuje w oczy. Do... Płatnerz? Ja też jestem ciekaw, jak zajebistych prawników musiał mieć Baldwin, bo ja pamiętam, że on się jeszcze wtedy tłumaczył, że on nawet za spust nie pociągnął. Że to jest niemożliwe, żeby on wycelował i poci- że to jest niemożliwe, żeby on wycelował po pierwsze, a po drugie niemożliwe, żeby pociągnął za spust. Tak pamiętam, że mówił wtedy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. To to jest niemożliwe, żeby tak nie było, żeby on za ten spust pociągnął. Więc wydaje mi się, że tutaj Baldwin troszeczkę poszalał z tym swoim stwierdzeniem, mimo wszystko, ale też mi się wydaje, że musiał mieć dobrych prawników, że go to nawet jakimś rykoszetem po prostu nie posmyrało ten, ten wyrok. No i na koniec tutaj news, który bulwersuje dużą część społeczeństwa, no bo jak to tak, nie kupię se koloru na dobicie po imprezie o drugiej w nocy, bandyctwo, komuna. Koniec z alkoholem na stacjach paliw, zapowiedź minister zdrowia. W Ministerstwie Zdrowia pracujemy nad tym, jak można ograniczyć dostępność alkoholu, przekazała szefowa tego resortu Izabela Leszczyna. Jak dodała, jej zdaniem alkohol nie powinien być sprzedawany na stacjach benzynowych. Z takim rozwiązaniem zgadza się były premier Mateusz Morawiecki, który zadeklarował, że popiera taki zakaz. A wy dajcie znać w komentarzach, czy popieracie taki zakaz, bo ja na przykład, jeżeli chodzi o te prohibicje takie godzinowe w miastach, na przykład w moim mieście jest taka prohibicja od chyba dwunastej do szóstej nie kupicie, albo od dwudziestej drugiej do szóstej, od dwudziestej drugiej do szóstej nie kupicie alkoholu poza lokalami gastronomicznymi. No ja właśnie miałem takie podejście, a komuna, jak to tam mi będą zabraniali kupowania se piwa po dwudziestej drugiej, I jakby ideologicznie dalej mi się to średnio spina. Jeszcze miałem takie podejście, że na pewno to nic nie zmieni, no ale właśnie okazało się, że w niektórych miejscach to działa pozytywnie na społeczeństwo i faktycznie to spożycie alkoholu spada. Więc nie wiem, no temat jak dla mnie do przemyślenia, bo umówmy się, ja nie lubię takiego klasyfikowania, wiecie, środków zakazanych i alkoholu i tak dalej. No nie, alkohol to jest taki sam jak każdy inny, powiem nawet więcej, zakwalifikowałbym go do tych cięższych używek, bo bardzo niszczy zdrowie, szybko uzależnia, a mamy środki o dużo mniejszym potencjale uzależnieniowym, mamy środki, które dużo mniej wpływają na nasze zdrowie i one są zakazane. No dlaczego mamy takie podwójne standardy? To albo pozwalamy wszystkim na wszystko, no albo regulujemy wszystko, tak? Dajcie znać w komentarzach do przemyślenia. Jeszcze raz zapraszam do wsparcia mojego kanału, zapraszam na mojego TikToka, na moją grupę na Facebooku, przede wszystkim Piekarnia Sierżanta, gdzie możecie spotkać więcej takich policyjnych newsów. Trzymajcie się i hejo.